Poniedziałek siedemnasta. Witam was wszystkim w łataniu dziewiątego epizodu Skywalker Odrodzenie Wojt... Znaczy nie Wojtkiem, tylko książką. <laughs> Dzisiaj będzie bardziej humorystyczny odcinek. Porozmawiamy o pewnym easter eggu, jak Babu Frik spotkał Wojtka, droida bojowego z prequeli i z Wojen Klonów. Jeśli nie wiesz, kto to jest Wojtek, no to wstydź się. Kurwa, nie znać Wojtka? To tak, to tak jak nie wiedzieć, kto to jest Łukasz Skywalker. <laughs> O ty. <laughs> A tak na serio, Wojtek, jak mówiłem, jest to droid, który pojawił się zarówno w prequelach, jak i w Wojnach Klonów. Jeśli chcecie poznać wspaniałe przygody Wojtka, który walczył o ludzką stronę droidów, macie pełną listę moją Wojen Klonów w kartach w prawym górnym rogu i w opisie. A dzisiaj po powiedzmy, jak oto Babu Frik, ulubieniec wielu dziewiątego epizodu, poznał Wojtka. Tego pięknego Wojtka. Proszę, YouTube, nie, da, nie dawaj mi demota, nie, nie, nie zdejmuj mi kas z tego filmu. Wiem, że ten film jest osiemnaście... <laughs> Ja przecież nie mam kasy na tym kanale. E, to dobra, to YouTube możesz robić co chcesz. Ta, zarabiam na tym kanale, jak nie mam nad kasy. Taki, taki żarcik o Wojteczku. Okej. Puszczę wam tutaj naj, najlepsze momenty z Wojen Klonów, z Wojtkami, jeśli chcecie sobie zobaczyć. A my przejdźmy do cytaciku, jak ta dwójka się poznała. A więc dzieje się to przed tym, kiedy planeta zostaje zniszczona, ta planeta, z której spierdzielił pod koniec Babu Frik wraz z Zori, a więc jeszcze przed zniszczeniem. Babu Frik miał jeszcze dwa dni pracy, może trzy, żeby z powrotem uruchomić droida bojowego. Jednak będzie trochę inny, samoświadomy, zdolny do wykonywania skomplikowanych rozkazów i oczywiście nie do końca legalny. Jak to bardziej skomplikowane? Przecież Wojtek wszystko umiał robić. Ej, babu. <laughs> Widać, że jeszcze nie wiedziałeś, do czego zdolny jest Wojtek. O nie, to ta scena. Zamknijcie oczy, bo ty zaraz Wojtek. Nie, Wojtek! Poproszę w F w czasie, na czacie dla Wojtka. I dla Wojtka numer dwa też. A więc dalej Babu Frik mówi. Niedługo, przyjacielu. Nie wiem, jaki miał głos Babu Frik, znaczy nie, nie umie robić. Powiedział do droida od łokcia, <clears throat> sorry, powiedział do droida siedzącego na stole. Jego ramię niekompletne od łokcia w dół drgało. Okazjonalnie, gdy Babu mącił w kablach. Wolał pracować na żywych obiektach, dzięki temu można było naprawiać błędy, zanim narobiło się dużo szkód. Stój! Stój spokojnie! Rozkazał. Rozkaz, rozkaz. <laughs> Odpowiedział droid, natychmiast łamiąc rozkaz, odchylając głowę w stronę okna. A to nieposłuszny Wojtek. Tak Babu Frik spotkał Wojtka, droida, zarówno znanego z Wojen Klonów, jak i z prequeli. Fajny smaczek, nie było go w filmie, ale dla mnie jest naprawdę przyjemny. Leci ode mnie oczywiście cały plasterek. Rozumiem, dlaczego nie było go w kinie, bo tam i tak było tyle easter eggów, że No, rozumiem, tak, ale ode mnie leci plasterek. Bardzo przyjemny easter egg. Jak wam podobał się ten smaczek? Czy zasługuje na plasterek, czy nie? Żałujecie tylko, że nie było go w filmie? Znaczy nie było go w filmie, wtedy by film był osiemnaście plus, bo Wojtek jest zbyt seksowny, go, żeby go pokazywać, tak? Wiecie, o co chodzi, pozdro dla tych, co czają mem. Więc czy ten y, zasługuje na plasterek, czy nie? Easter egg, głosujcie w kartach w prawym górnym rogu, piszcie w komentarzach, dajcie lajka dla Wojtka. Naszego pięknego Wojtka, który cały czas walczył o ludzką stronę droidów. A póki co tyle z mojej strony C B L. Trzymajcie się i niech Wojtek będzie z wami.